Cześć, tu Grzesiek, a dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o Orbei Rise SL, którą mieliśmy w teście przez ostatnie 2 miesiące. Och, co to jest za piękna historia. Trudno powiedzieć, że jest to test długodystansowy, bo w tym czasie pogoda była różna i katowaliśmy różny sprzęt, ale te około 200 km, które zrobiliśmy w sumie, zdecydowanie pozwalają nam podzielić się z Wami wrażeniami, jak ten sprzęt jeździ i o co właściwie w nim chodzi. Mamy tu do czynienia z najnowszą wersją modelu Rise SL Orbei, a Orbea generalnie zapoczątkowała taki trend odchudzania rowerów elektrycznych. To niekoniecznie rowery SL, dlatego że Orbea od początku sięgnęła po silniki Shimano i zastosowała specjalny soft, nie ograniczając maksymalnej mocy, czyli 85 Nm, tylko tak tuningując silniki, żeby celowo obniżyć tę moc, a jednocześnie zapewnić duży zasięg. W najnowszym wariancie jest to pomyślane w ten sposób, że mamy do wykorzystania dwa tryby i nazywa się to Rider Synergy, ładnie oprogramowanie Orbei jest oznaczone odpowiednio na silniku i oznacza, że macie do dyspozycji ten tryb wydłużający zasięg, zapewniający płynną jazdę i tryb RS+, obok tego RS, który oznacza pełną moc. My w dodatku stuningowaliśmy naszą sztukę o tryb Race, który pozwala startować w zawodach na silniku Shimano. Wydłuża takie funkcje jak override, czyli możliwość wspomagania na przykład przy pokonywaniu przeszkód. Całość oczywiście dokonuje się za pomocą apki, to jeszcze jedna z zalet posiadania elektryka, bo tutaj tuningu, jak w samochodzie chip tuning, dokonujemy za pomocą po prostu zmiany w oprogramowaniu. A teraz wracając do tego modelu Rise. Rise. Nie wiem, jak to przeczytać nawet. Przez S jest pisane. Model jest dostępny w dwóch podstawowych wariantach. Rise SL i LT. Ten, który mamy, to jest SL.
Ma 140 skoku z przodu i z tyłu. Wersja LT ma powiększony skok i jest to 150 z tyłu, 160 z przodu. Orbea pozwala sprytnie wybrać użytkownikom, ile skoku chcą, ale nie tylko to. Pamiętajcie, Orbea ma konfigurator Mine Own się nazywa, który generalnie jest bardzo rozbudowany, pozwala zmieniać konfigurację, więc nawet jeżeli ta wersja, którą mamy za 30 tysięcy złotych, bez złotówki, 29,99, ma jakąś pierwotną konfigurację, to tak naprawdę jak się już jej przyjrzycie i zajrzycie do tego konfiguratora, można zmienić prawie wszystko. I teraz tak, zmieniać możecie nie tylko kolory, jest kilka do wyboru, ale także no, możecie też kustomizować później wygląd roweru, ale możecie też zmieniać takie rzeczy jak hamulce, zawieszenie czy wielkość baterii. Ten model jest dostępny z baterią 420 albo 600. Co więcej, Orbea ma specjalny range extender, to jedna z zalet ich własnego oprogramowania, który pozwala dołożyć lekko ponad 200 Wh dodatkowe. Tym samym maksymalnie można mieć baterię ponad 800 albo 420 plus 200, czyli 600, 620. My seryjnie mamy w tym rowerze 600, 612 z tego co pamiętam, która jest ukryta tak jak wszystkie baterie seryjnie w rurze głównej. Po co? No, jak zwykle robi się to po to, żeby rower był lżejszy, a topowe wersje ważą 18-19 kg. Wada oczywiście jest taka, że musicie rower zabrać ze sobą do piwnicy domu, żeby go naładować. Ale w zamian dostajecie lekki sprzęt i znów podkreślam, z możliwością użycia go i z pełną mocą, tak jak ma Shimano 85 Nm, 600 W w piku, albo z tym ustawieniem sprofilowanym przez Orbeę, które lekko ogranicza moment dynamometryczny i moc, ale wydłuża zasięg. Ten rower pokazywał mi 140 km maksymalnie, nawet w tej chwili jak sprawdzałem w trybie Eco, a bateria ma połowę pojemności, bo jeździłem w Polanicy, pokazuje 100 km. To naprawdę oznacza, że nie musi być to rower typu SL z tym ograniczonym silnikiem, a możecie mieć dwa w jednym. Lekkiego elektryka, który w razie potrzeby ma pełną moc. Podoba mi się to bardzo, bo jeździłem już na tym rowerze sporo.
Jeździliśmy w ogóle we dwójkę i na zdjęciach widzicie Justynę. I obydwaj byliśmy zadowoleni. Byliśmy i w Srebrnej, ja byłem w Polanicy, czyli jeździliśmy, byłem też na Ślęży i Raduni. Jeździliśmy w takich warunkach od jesienno do wiosennych i zimowych. I było tak, że to jest przyjazny sprzęt. Tutaj jest mnóstwo takich detali, które powodują, że nie męczy się człowiek z obsługą. 140 skoku, nawet przy bardzo stromych trasach, przy fajnych kątach, 65,5 główki, to już jest wystarczające. Reach na poziomie 655, 65, 660 mniej więcej. Sprawdzę to, dodam. Jest w tych średnich, ale nie przesadzonych, więc rower fajnie manewruje w przód i w tył. Przede wszystkim niski środek ciężkości. To jest rower w wersji M20, czyli jest jeszcze kilka do góry. Jest Limited Team M10, czyli to jest podstawowy karbonowy. On waży po dokręceniu pedałów z uchwytem do Garmina, z koszykiem, lekko ponad 21 kg. I pytacie, czy to duża różnica, czy rower waży 21 czy 25? Tak, no bo w terenie, kiedy jeździcie, jest stromo, są trudne trasy enduro, tak jak w Srebrnej, to to, czy macie rower tego typu, który jest łatwy do opanowania, kiedy was ciągnie w dół, a pełnokrwistego elektryka, full power i 25,7 kg, to zawsze będzie różnica, no bo po prostu ten jest łatwiej opanować. A Orbea ma poza tym jeszcze kilka cech, które powodują, że jest po prostu fajna i przyjemna w użytkowaniu. To przede wszystkim 4 rozmiary do wyboru, to jest MK i przy wzroście typu 170 ja czy Justyna pasował idealnie. Plus do tego bardzo niska rama, no i długa sztyca. Tutaj seryjnie jest dwusetka, którą można dodatkowo o 2,5 cm, z tego co pamiętam, regulować, jeżeli chodzi o maksymalny zasięg. Dla mnie ta dwusetka przy moim wzroście jest lekko za wysoko, więc gdybym miał tulejki, które do tego służą, pewnie bym troszeczkę obniżył. Ale to, że możecie zjechać na sam dół i ta rama, tak jak widzicie, jest bardzo niska, to zawsze się przydaje, właśnie szczególnie w trudnym terenie. Specyfikacja, zasięgi, takie rzeczy. Silnik RS6 w tej wersji, bateria 600, jest do wyboru też 420, napęd na poziomie Shimano SLX, hamulce z serii 6000, czyli Deore i zawieszenie Performers Foxa.
Czy tu są słabe strony? Są proste opony. To są Wicked Wheele, czyli takie downcountry Schwalbe. Na pierwszej jeździe złapałem kichę, bo rower seryjnie jest na denkach. Zmieniłem tył na tubelessa i od tej pory przez kolejne 2 miesiące problemu nie było. Najcięższy element to chyba same koła aluminiowe, ale wiecie, w elektryku generalnie dalej własności jezdne i w dużym stopniu są zależne też od silnika i od jego mocy. A tu chyba dlatego, że mamy właśnie Riders Synergy, czyli po prostu oprogramowanie, opanowanie tego roweru jest łatwiejsze. Podjeżdżaliśmy nie tylko używając silnika, podjeżdżaliśmy także shuttlem, żeby zrobić więcej metrów w dół. No i obydwoje jeżdżąc na tym rowerze intensywnie byliśmy zadowoleni. O dziwo, nawet te prostsze hamulce Shimano, bo to nie jest jakiś top, też działają po dotarciu. Tarcze 180 są wystarczające, no bo to też nie jest rower enduro. Tutaj macie sprzęt, który pozwala fajnie się pobawić, bo ma niski środek ciężkości, a jednocześnie jest super do turystyki. Podsumowanie do tego testu robiłem w Polanicy, gdzie jeździłem trasy, które znam z przeszłości, cross country też, czyli i stare trasy Langa, i bike maratonu. I różne bardzo strome rzeczy, dzięki temu, że ten rower ma fajną taką zwartą geometrię, silnik, który można ustawić tak, że działa płynnie, były łatwe do pokonania. Nawet miałem takie wrażenie, że te rzeczy, które kiedyś przerażały, teraz są łatwiejsze. A zasięg? Robiąc 700 w pionie i 30 parę kilometrów, nie zużyłem nawet połowy baterii. A kręciłem się po lesie, robiłem w tej i we w te różne strome ścianki. No i dużo się bawiłem rowerem. Latałem dronem, tak jak także widzicie. Więc realistycznie więc biorąc, przy tym trybie orbeowym RS i baterię 600 po górach można zajeździć się na śmierć. To znaczy wszystko Was będzie bolało, a bateria tam jeszcze będzie. I chyba słowem podsumowania, podoba mi się to, że mogę mieć dwa w jednym. To znaczy SL-a, jeśli chcę, i wtedy wrzucam ten tryb Orbea RS i Wersję full power, gdybym chciał szaleć. Tylko że ta wersja RS 60 Nm to tak naprawdę i tak jest mocniejsze niż TQ, nawet odczuwalnie jest mocniejsze niż Bosch SX, więc czy bym używał full power? Robiłem to dzisiaj eksperymentalnie, używałem trybu race, ale to chyba aż za mocne do jazdy na co dzień. Więc zobaczcie też nasz film na temat, jak zmienić ustawienie, jak wrzucić sobie tryb race do silnika Shimano. Ale tak naprawdę Orbea zrobiła super robotę, robiąc to, co zrobiła, czyli własne ustawienia. No i jeszcze coś. Orbea pozwala na zamawianie i online, i ma sieć dealerów. I to jest fajne, taki hybrydowy system. Ten w ogóle konfigurator, który ma Orbea, to nawet jeżeli nie od razu zdecydujecie się na zakup, warto przejrzeć w całości. A mi się podobają też rozwiązania techniczne w tym rowerze, bo macie na przykład różne układy karbonu w różnej wielkości roweru, no bo duży człowiek z założenia jest zwykle cięższy, plus wykończenie. Wiecie, że tutaj nawet jest w określonych miejscach folia na wierzchu, która dodatkowo zabezpiecza ten rower. Więc tylko jeździć, upalać. Jakbyście chcieli bardzo szaleć, to tylko trochę grubsze opony, wkładka pewnie z tyłu, a poza tym premium. Lubię to. Polecam.